Z tej strony Antek i dzisiaj będziemy sobie grali w Robloxa. Ma, mam tu parę fajnych gier, ale chyba najbardziej ym, wolę tą. Więc pokażę wam w tą, jak gram. Czekajcie. O. Może część z was już zna tą grę, ale ją tak tylko pokazuję. Bo chyba nigdy jej jeszcze nie pokazywałem. Oj, tutaj niech się wszystko załaduje. O, jesteśmy play. I o co tutaj chodzi? Po prostu em, idziemy do takiego pustego pola. Oj, coś się zacięło. Poczekajcie, pokażę wam, jak się załaduje. O, dobra, załadowało się. I klikacie na przykład, jak nie graliście, to możecie sobie stworzyć nową restaurację. I macie taką restaurację. U mnie już jest dwupiętrowa, bo ja ją długo, długo tworzyłem. Było parę przebudowań. Tutaj patrzcie, ile mam gwiazdek. Jak to się zacina. Tutaj mamy cztery, sześć i szesnaście polubień, czyli tyle ludzi mi polubiło. To się dalej ten łysi kelnerzy wszyscy. Otwieramy drzwi. No, teraz was tutaj oprowadzę. Tutaj mamy taką, jakby można to robić ciasta, lody i się bierze krzesełka dla dzieci. Tutaj taka mini recepcja jest. Tutaj kelner stoi. Bardzo się to zacina. Przynajmniej jakoś się da grać. Tu ja mam windę, potem wam pokażę. Tutaj mamy też bar i pizzę. Tutaj mamy um, drive-thru. Tutaj operator donosi, tutaj stoliki i tutaj jest kuchnia. O, taka. Zobaczcie. I tak to wygląda. Tu można też zamówienia przyjmować, ale już kelner przyjął. Tutaj są siedzonka. Tutaj są schodki. Potem wam pokażę windę do zjazdu. Tutaj się wchodzi i mamy takie obrazki. Tutaj jest akwarium z rybkami. Tam takie coś, gdzie można dawać napiwki. Tutaj mamy też stoliczków dużo, kwiatki, łazienki. Tutaj też są przede wszystkim. Tylko dziwne jest to, że ludzie nie korzystają z łazienek. O, zobaczcie, taka tutaj łazieneczka jest ładna. A tutaj druga, damska. Też taka ładna. Są takie same, tylko trochę się różnią tym stronami. Tak.
V I P klient mamy. Tutaj też taki długi balkonik, szyby. I tutaj są też drzwi. Otworzymy je. O, tutaj pani z dzieckiem była małym. O, zobaczcie, tutaj te balkoniki całe. I pójdźmy sobie tutaj. Zobaczcie, tak się klika. I już jesteśmy na dole. Tylko ważne jest, żeby mieć tą windę z góry i z dołu. Bo ja kiedyś, jak ją dopiero stawiałem, to ja się dziwiłem, jak postawiłem tylko z dołu, czemu mi nie działa. To trzeba było jeszcze tylko z góry postawić. Po prostu. Ale zobaczcie, tyle tych kelnerów wszędzie chodzi. Bo jak się tutaj spa-, spojrzy pracownicy, kucharzy mam maksymalnie, za pięćset robuxów jest więcej, ale mnie nie stać, mam mniej. Tutaj też mam wszystkich kelnerów, wszystkich operatorów i takich dodatkowych pracowników. O, tutaj można naczynia do, do zmywarki. Zmywają się. No i dobra, mogę też pokazać na odcinku restaurację innych ludzi. Jak chcecie zobaczyć, będę testował jedzenia. I będę polubiał. O, to. Weźmiemy teleportuj się i zobaczymy. Mmm, no ładna. Tylko chyba po ukraińsku, czy to jest napisane po rosyjsku, nie znam tych języków. Żeby nie było. Też ma dobre oceny, trzy sześć. Sporo kelnerów, dużo pieniędzy, nikt tego nie zbiera. I tak, nie można tu kraść czyichś pieniędzy. Tutaj mamy otwarte drzwi i łazieneczki. O, jak ładnie tu jest. Przestronnie. O, tutaj ten kwiatek trochę tak na wejściu stoi, no ale dobra. Tutaj wam jeszcze pokażę ogródek. No, powiem, że dobrze. Tu się idzie. Taka tęczowa jest ta restauracja. A tu? O, no proszę, jaka kuchnia. Ładna. Idziemy tutaj. O, i takie schody. Tylko trochę tak dziwnie, bo bok tylko się tutaj wchodzi, no ale dobra. Idziemy na... Aha. Aha. To fajnie. Gość sobie kupił schody, ale nie wykupił drugiego piętra. Łaj, się głową zawadza jeszcze. Dobra, zamówimy coś. Sprawdzimy menu. Dobra, to bym chciał. Dobra, kupiłem. I może być też to. Dobra, zamówiłem dwa te. Usiąść tu nie można? Nigdzie nie mogę usiąść, bo wszędzie leżą pieniądze.
Tutaj może jest jeden. O, już dostałem tą. Magicznie o dwa te. Tak. Zobaczcie. Tutaj mamy taką zupkę ładną. Zjemy ją. O. I tak można sobie próbować u innych jedzenie. Tylko pamiętajcie, że też wydajecie swoje pieniądze. Ja te sto tysięcy, sto dwadzieścia dwa tysiące zbierałem bardzo długo, więc... O, tu jakieś sushi. Więc naprawdę, bo widzicie, jaka jest moja restauracja, mam wykupione drugie piętro, wszystko mam prawie wykupione, więc... No nawet wszystko mam wykupione. O, znowu V I P klient mam. Ale zobaczcie. Widzicie, jak ona, jak ona się tak odblaskuje na zielono? Dobra, podoba mi się, bo szybko dostałam jedzenie, bardzo szybko, to damy polubienie. Teraz może pójdziemy do innej restauracji. O, trochę dziwna nazwa, no ale okej. O, ukończono dzień. I tutaj pamiętajcie, że musicie to klikać. Jak to klikniecie, to tutaj wam się pokaże, ile rzeczy zrobiliście. <clears throat> Na przykład te naczynia pozmywaliście i jak ich mało zrobicie, no to nie dostaniecie żadnej potrawy. No ale jak ten, to jak będziecie coś robić, to dostaniecie potrawy. Oj, no to tutaj słabo leci. Nie chcę zamawiać, bo pewnie jak jakiś inny, na przykład nie kelner, to człowiek nie domyśli się, że ja to zamawiam, bo nie mam takiego tego. Więc, yy, więc tutaj sobie damy polubienie, ma zero, więc jedno mu się poszczęści. Pooglądamy. Oj, mało gwiazdek. Ocena obsługi. Bardzo mało. Ocena jedzenia. No ma też dobrą, no jak na taką restaurację. Wystrój też mały. Ocena doświadczenia zero. Ocena popularności malutko. Oj, też zero. No i bardzo dobrze. Ale daliśmy polubienie, żeby nie było tutaj przykro. Weźmiemy tutaj sobie kolejną. O, tutaj. Vita Love. Love. Uuu, no tu to się coś dzieje, no tu to widać. Pięć polubień. No tutaj to już widać, że jest dobra restauracja. No zobaczcie, jaka tu ładne, tyle stoliczków i tego wszystkiego. Już nie trzeba tego całego pokazywać. Tutaj mam kawałek kuchni, pokażemy. O, taki. I zamówimy sobie tu parę rzeczy. Tak mało mi się wydawało. Na przykład weźmiemy sobie to.
I może jeszcze desery, to sobie weźmiemy to. I to tyle. Teraz może jest jakiś tu wolny stoliczek, żebym mógł sobie usiąść po ludzku. Tu jakaś babeczka siedzi, pani. Dobra, usiądziemy obok niej. I czekamy na swój posiłek. Dzień dobry, proszę pani. Pani też czeka na pierogi, widzę. Dobra, chwileczkę sobie poczekamy i wam pokażę, jak dostanie posiłek. No, zobaczcie, dostałem już jedną rzecz, jaką zamówiłem. Teraz czekamy dalej na kolejną. Też wam em, zapauzuję, żebyście nie musieli czekać. To widzimy się za chwilkę. Okej, zobaczcie, już dostałem dwa posiłki. Najpierw zjemy sobie ten. O, tak pod stołem leży, ale próbujemy. O, zobaczcie, jak ładnie. Jemy. Tutaj. Mam swoje talerze. O, i teraz deserek. Czyli to. I jemy. O, tutaj można zebrać talerze. Okej, zjedliśmy. Dobrze, tutaj też można zebrać. O, V I P klient tutaj było. Jest taki na złoto. Okej. Jeżeli chcecie więcej filmików z restauracji na moim kanale, napiszcie mi to w komentarzu. I dajcie łapeczkę do góry i subskrypcję. To mnie bardzo będzie wspierało w nagrywaniu nowych filmików. To yy, pa pa!